Mitsubishi Carisma, tam jakiś dwa tysiące czwarty rok bodajże, to jest z silnikiem diesla jeden dziewięć, silnik oczywiście Renault i robimy rozrząd. Rozrząd, słuchajcie, tutaj nic nie będzie ciekawego w zasadzie, bo, bo te rozrządy już były pokazywane i u mnie na kanale i tego jest całe mnóstwo, natomiast samo auto i konstrukcja właśnie troszkę tak uciążliwie tutaj z tym rozrządem jest, dlatego że sterownik silnika, o tutaj to co teraz jest tutaj położone, jest przymocowane do wewnętrznej strony, do podłużnicy silnika i bez demontowania tego elementu, no jest tu tak ciasno, że nie ma się po co do czegokolwiek zabierać, więc najpierw sobie wydłubałem sam sterownik, jest tam na, na boku już odłożony tutaj ten biały kabel i to coś, to jest jakiś chip box, z tego co mówił właściciel. No i tyle. Na razie mamy tutaj już placu na tyle, aby można się dostać do paska. Poduszkę sobie ściągnę, tą łapę tutaj odkręcę, a tam jeszcze mamy taką zagadkę. Tutaj to zapocenie, kiedyś, kiedyś dawno temu to było takie delikatne zapocenie, ale teraz już widać, że przerodziło się w to w dość, no można by powiedzieć, taki mocny wyciek chyba. I dodatkowo zauważyłem, że auto podczas takiego dynamicznego przyspieszania lubi puścić czarną chmurę dymu, więc gdzieś chyba raczej tutaj będzie uciekać już dość mocno ciśnienie z układu do ładowania. Nie wiem, ten wąż, patrzyłem, nie jest pęknięty, raczej bym stawiał już tutaj na wyrobioną tą ośkę, to jest klapa gasząca i być może tutaj coś jest już wyrobione, ale to później jak zrobię rozrząd, to będziemy się konsultować i, i będziemy działać w tym temacie może. No i mamy nowy pasek zarzucony już, pompa wody, napinacz łącznie z tą płytą, która go trzyma. To jest założone nowe i słuchajcie, odnośnie napięcia paska w tej renówce, to tutaj pasek napinamy, napięcie paska mierzymy no, częstotliwością, tak, czyli częstotliwość drgań tutaj pomiędzy kołem, tym, które widzicie, idąc w lewą stronę do góry do koła napinacza, do rolki napinacza, tutaj na tym odcinku mierzymy częstotliwość, tu powinno być osiemdziesiąt plus minus pięć herców. No taka, taka metoda, no wiadomo, która nie mając przyrządu sprawia na pewno problem. Można to zrobić bez, też będzie chodzić. Ja zmierzyłem częstotliwość tego drgania tego paska taką aplikacją ze smartfona. Już Wam kiedyś mówiłem, że to ściągnąłem sobie tam na, na przy okazji jakiegoś tam, jakiejś roboty, no i tak, tak wykorzystuję to. O, metoda pomiarowa bardzo e, słaba moim zdaniem i obarczona dużym pewnie błędem, ale wychodzi mi tu tak w przybliżeniu między osiemdziesiąt siedem a dziewięćdziesiąt trzy herce, więc to uznajemy za, za wynik taki, no, jaki zostać musi.
No tak patrząc po napięciu tego paska, to można go tak zostawić, <clears throat> już tak z doświadczenia wiem. No i co? Tutaj macie na dole wycięcie w kole, pokrywa się z kreską na pasku rozrządu. Blokada silnika, nie zobaczycie jej, albo zobaczycie, tam jest za tą rurą od intercoolera taka, taki grzybek czarny wystaje, jest wsunięta w wał. No i u góry mamy ta, taką samą sytuację, mamy cechę na kole i kreskę. Pokażę Wam jeszcze, jak to się pokrywa z, jaki jest odnośnik góry na, na obudowie rozrządu. No a tutaj to jest ten punkt kontrolny, o którym Wam wspominałem. Nie wiem tylko, czy Wam się uda dostrzec. No jest tam czerwona kropka. O, dokładnie teraz powinno być widać. Także nie tutaj przy tym wycięciu, na tej tylnej pokrywie, tylko z przodu. <clears throat> No i odpalone, słuchajcie, na razie jeszcze bez łapy, e, wisi na wieszaku. Trochę nam tutaj przenosi drgania, bo to na sztywno jest, ale sobie popatrzymy, jak to wszystko e, działa, czy nie ma gdzieś wycieków. No i za chwilkę, jak będzie wszystko ok, to skręcam już na tak na dobre. Przy Carismie zostało nam, słuchajcie, wymienić jeszcze reflektory. Reflektory, te soczewki w zasadzie, bo to są takie dzielone, jakieś akcesoryjne te światła są. I y, oczywiście długie tam zostają, bo one nie, nie, jeszcze nie ma z nimi problemów, natomiast tutaj krótkie, o takie soczewki, prawa, lewa taka sama. E, to tak na marginesie. <clears throat> No i y, trzeba to wymienić. Na szczęście mamy dostarczone wszystkie te akcesoria potrzebne do montażu, te gniazda przegubów, tych śrub regulacyjnych, bo zobaczcie, tyle mi zostało z tego gniazda, które próbowałem no, zdemontować stary, stary, starą tą soczewkę, po prostu wszystko pęka i rozsypuje się na kilkanaście kawałków. Ten plastik po prostu jest już taki no, strasznie twardy. No słuchajcie, tak sobie zaznaczyłem przed demontażem markerem tam na lamperii i wychodzi na to, że na tej linii, no tak jak było zaznaczone, tak ustawiłem te światełka mniej więcej. Nie wiem czemu, ale wydaje mi się tak, jakby to lewe było troszkę wyżej. Może je delikatnie opuszczę. No i tyle w zasadzie. Dobra, słuchajcie, co do jeszcze tego wycieku brzydkiego tutaj od góry, no to mm, zrobiłem sobie taki test szczelności na szybko, bez dymu, bez niczego. To tu, słuchajcie, jak powietrze podałem do dolotu, to tu fuczy nam wszędzie i przez tę ośkę już i tam pod spodem tak jakby pod uszczelką, no ale wymiana samej uszczelki nic nie da, skoro tutaj są nieszczelności z jednej i z drugiej strony. Zresztą to widać nawet tutaj, mamy wszystko już zatłuszczone, czyli ten wyciek jest dość taki poważny.
No, przepustnica, czyli klapa gasząca jest najzwyczajniej w świecie do wymiany. No tutaj też będziemy pytać właściciela co i jak. Jeśli pozwoli, zleci, każe, no to zrobimy. Sprawa z przepustnicą zakończyła się w jedyny możliwy, rozsądny sposób, czyli wymianą na nowy element. To już jest wypracowane, a dodatkowo kołnierz jest krzywy, czyli ta płaszczyzna jest skrzywiona i pęknięcie w dwóch miejscach. Tutaj na tych śrubach. Nie wiem, czy będzie jakoś tam widać. Tutaj na jednej i gdzieś jeszcze na jednej jest na pewno. No chyba tutaj. W dwóch miejscach w zasadzie. Także tak. Cześć, witam, słuchajcie, dzisiaj mam takie zajęcie, e, mianowicie New Holland z takim oznaczeniem i wyciek z przedniego mostu, a dokładnie tutaj z okolicy zwrotnicy. Z tej strony jeszcze bardzo nie cieknie, ale z tej strony już owszem. Robimy oczywiście obie strony. Tutaj mamy dostarczone oryginalne uszczelnienia. No i fajnie by wszystko było, gdyby nam po prostu prąd nie zginął. Przekręcam zapłon i nic się nie dzieje. Właśnie klient mnie uprzedzał, że to samo zdarzyło się mu, jak miał ciągnik do mnie przeprowadzić. Poruszał gdzieś jakąś wiązką i zaskoczyło. No to ruszamy wiązkami. Słuchajcie, rzeczywiście poruszanie tą wiązką pomogło, czyli trzeba będzie się tam dostać. Tutaj jest główna skrzynka z bezpiecznikami i trzeba będzie zobaczyć, bo jak poruszałem, to zobaczcie, prąd wrócił. Dobra, no to wjeżdżamy do środka. Wjechałem, słuchajcie, i sam zgasł. Ruszam z powrotem kabelkami. O, jest. Czyli gdzieś tam jakiś główny kabel prądowy, który zasila w zasadzie nam wszystko. E, musi nam tam gdzieś coś szwankować, pewnie jakaś wytopiona kostka, albo po prostu skorodowany ten przewód. No dobra, słuchajcie, zabrałem się za to koło, co cieknie i teraz tak, po kolei, co by trzeba tutaj zrobić? No to demontujemy koło, no to raczej wiadomo, nie? Inaczej się nie dostaniemy do reszty podzespołów. Później wspornik razem z błotnikiem, a później odkręcamy wszystkie śruby tutaj z tak zwanej zwolnicy i ściągamy sobie, ściągamy sobie to koło razem z piastą, które jest przykręcone koło właśnie jezdne. No i teraz tutaj mamy dalszy ciąg historii. Aha, jeszcze na początek to pasowałoby podstawić jakąś wannę, no bo nam tutaj olej wycieknie. Dobrze by było, żeby wanna była w miarę czysta, bo później ten olej przecedzimy przez szmatę i wlejemy z powrotem. Taki żart oczywiście, nie będziemy go cedzić. I tutaj mamy właśnie o, to, co nas interesuje, czyli tam nakrętka taka koronkowa i to koło zębate razem z łożyskiem. Zaraz się go pozbędziemy. Tutaj na dole mamy seger. Jak ten seger wyciągniemy, to, to koło zębate będziemy mogli zdemontować, ono nam wyjdzie na dół, no i będziemy mieli fajny dostęp do tego, do tej śruby właśnie tam, wiecie, o, co trzyma nam zwrotnicę. No i to tyle tajemnicy. Ten korek oczywiście, który jest wyrwany z dołu, to on jest jednorazówka, jego trzeba po prostu wymienić na nowy za każdym razem. Dobra, widzimy się za chwilę, jak to porozkręcam. Oto mój wspaniały klucz wymyślony na szybko do tej nakrętki koronkowej. Słuchajcie, mamy to wszystko gniazdo wyczyszczone. Tutaj mamy stary uszczelniacz. Wszystko w piasku i w błocie. Tutaj nowy uszczelniacz. A wszystkiemu winna jest wada fabryczna. Po prostu tutaj jest taka niecka, w której zbiera się błoto, woda i te uszczelniacze muszą puścić. Tam jeszcze jest taki przeciwpyłowy, ale on też niewiele pomoże, jak będzie wystawiony na długie działanie wody i piachu. No i tyle. Teraz, czyli uszczelniacz tak i zakładamy zwrotnicę na most. No i takim sposobem dotarliśmy na drugą stronę. Tu jest analogicznie, wszystko się powtarza. Taka jeszcze uwaga, jeśli by kogoś interesowało, czy aby na pewno trzeba demontować zwolnicę, czyli po prostu to koło zębate razem z flanszą. Otóż tak, trzeba, a już Wam tłumaczę dlaczego. Samo to koło tutaj, to dolne, nie jest problemem, bo ono w miarę fajnie wyszło, delikatnie po prostu pociągnąłem jakimiś szczypcami, po wyjęciu oczywiście segera. Natomiast to koło, to talerzowe koło, ono wchodzi tak głęboko do środka, że nam blokuje dojście o, od spodu. Jeśli chcemy odkręcić tą nakrętkę koronkową, to nam po prostu blokuje dojście do niej. Także tak trzeba to porozbierać. To już tak, jeśli kogoś interesuje naprawdę, bo ja sobie tak pomyślałem, że z, może z tamtej strony niepotrzebnie to rozkręciłem i pomyślałem sobie, dobra, tutaj, tutaj oszukamy system i zrobimy tak. No i się nie dało po prostu, bo nie dojdziemy do tej nakrętki. A robię to już kolejny raz, ale to w takich odstępach czasu, że po prostu już to pozapominałem jak i co, więc to tak w kwestii wyjaśnienia, że no trzeba, trzeba, nie ma innej możliwości. No i co, oczywiście zostało nam jeszcze przecedzić olej, tak jak Wam wspomniałem, e, zalać to wszystko i nawet powiem Wam, że nie jest taki zły, bo te grubsze rzeczy opadły na dno, także zleje się to wszystko do bańki. Żart oczywiście, żart taki. Olej będzie zalany nowy do tylnego mostu. E, tutaj ten olej tak jakby jest, ma możliwość przenikania z mostu do tych zwolnic, także to jest jakby jeden układ, tak? Dobra, most zostawiamy w spokoju, będzie nowy olej, to uzupełnimy, a teraz będę szukał tego prądu, który znika.
I oczywiście, jak to zazwyczaj bywa, usterka zniknęła sama. Tak sobie patrzę po tych bezpiecznikach, tutaj chwilę już, co by tu mogło być nie tak. I ogólnie to problem polega w tym, że jak ruszę tymi kablami, kiedy prąd zniknął i ruszyłem nimi, to wszystko wracało na chwilę przynajmniej do, wiecie, do takiego normalnego stanu. I zaraz Wam coś pokażę, bo chyba wiem, co, co może to powodować. A muszę sobie jakiś wskaźnik wymyślić, o, żeby nie paluchem. Zobaczcie sobie, jak wygląda ten bezpiecznik. O, dokładnie ten. Ten biały, przed, przed piętnastką. To jest chyba dwudziestka piątka biała. Ja z nim poruszę. Włączymy zapłon. Widzicie, co się dzieje? Dobra. Żeby nie puścić czegoś z dymem. <clears throat> Widzę, że on jest niespalony, ale jest nadtopiony. A nadtopiony jest dlatego, że najprawdopodobniej ma luźne, luźne to gniazdo tam w środku. Są te, te wsuwki tam rozchylone mocno. No i stąd mamy tutaj temperaturę i stopiony bezpiecznik. Nie wiem, nie pokażę, pokażę Wam może w ten sposób, jak to wygląda. Oto jest to gniazdo. Zobaczcie, jak mocno rozkrzywione są te, te, te nóżki, znaczy te, te wtyczki, które tam powinny trzymać, zwłaszcza ta z przodu tutaj. Wyostrzy. O, ta. Dobra, trzeba coś z tym zrobić i, i myślę, że będzie, będzie żyć. Jak mokniemy, to wspólnie.